Siema.
Cześć, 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 ja jestem Kasiek Stasiek i to jest...
I siostra.
Weź przybliż to łóżko tu!
No przybliżyłam.
No jeju, ale i tak ci nie będzie słychać, 100%.
I Stacha siostra. Sis.
No tak.
S-I-S.
No.
L ten typ? No to jest jakiś inny typ.
Co ten typ? To jest inny typ.
Tak.
Ej, mogłam od razu kupić to. A ja nie... Ojeju. Dlaczego musiałaś kupić ten sufit?
No, kolejny typ, który mi pisze hej.
Ach.
Jezus Maria.
Hej, napisz.
Hej.
XD, to ja ci każę napisać. Ej, ale weź się zaś przybliż do tego mikrofonu, bo ty się ciągle od niego oddalasz. Weź się ogarnij, nie będzie cię słychać.
Ja się go boję. <laughs> Nie wiem, XD.
Dlaczego? Ej, zaraz będę miała najwięcej pieniędzy.
Yeah.
Ty zbieram na to.
Siema. Siema, typku.
Dom, dom, dom. XD.
Ty, to typ ma 3 piętra. Kurde, ale coś.
Jo, jo, jo.
Ty, on ma sprężynę speeda. Czerwoną. Easy. Ale to ja może będę spadać.
Yeah, mam koronkę.
Co?
<laughs> Yeah. Oh yeah.
Ty jesteś na słabsza na sobie.
Jestem najmocniejsza teraz na serwie, mam najwięcej hajsu. <laughs> Śmiech to zło.
Nie zdrowie. Pamiętajcie, śmiech to nie zdrowie.
Tylko zło.
Tak. <clears throat>
Przed chwilą prawie się przez niego udusiłam.
Znowu zabrał.
Jaki fajny łuczek!
Skąd?
Wow.
Brawo, ty Stachu. Już ten typ se zabrał. Patrz, Stasiek, od tego typa mam 3 takie.
Ja to umiem strzelać z łuku, ci powiem.
Stasiek, patrz, co ja mam od tego typa. Patrz, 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 patrz.
Wow!
Patrz.
No fajnie!
3 sprężyny.
To jest przekozackie!
Nie, no to nic nie robi.
Widziała to? Widziała to?
Nie.
Opa, popa to. Widziałaś?
O jest.
To jest przekozackie.
Jeju. I teraz oczywiście nie chce mi pomóc to coś.
A
O! To jest przekozackie. Już od razu się nauczyłam tego używać. Ej! Czemu mnie biłaś?
A mi to nie działa. Ja mogę tylko ludzi bić tym.
Mi też czasem nie działa.
Aha.
Ale tylko czasem.
O, działało mi przez chwilę. Ły, tylko raz mogę użyć.
Czemu ja muszę nie mieć hajsu oczywiście? Znaczy, ja mam hajs. Czekaj, ja mam hajs czy nie mam hajsu?
No, nie masz.
A no przecież ja mam tylko. Nie stać mnie. Nie stać mnie.
A mnie myśli z tym nie stać.
Jestem biedakiem. Ach. Muszę pamiętać, żeby wyciszać na odcinki telefon.
A mnie nikt tak nie przyszedł.
Dobra, szybko sprawdzę, co to jest.
Tymczasem ja sobie zagram na jej koncie.
Ej, zostaw, zostaw, zostaw!
I tak nie umiem grać na kompie.
Już. Tylko jakieś filmiki mi przysłali.
A ja i tak nie umiem grać na kompie.
No to fajnie, to byś mi komputer zepsuła.
Mhm.
Przybliż się jeszcze bardziej do tego mikrofonu.
Uhu. Może być?
Nie.
Co ty chrupiesz? Smaka im robisz, wiesz o tym?
Ale to są tylko paluszki.
A ja se piję. Ja se piję, a ona chrupie.
Aha.
Ty masz się lepiej. Co? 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 Co, Stachu?
Mam kolejne piętero. Daj się napić.
Masz. Nie, bo ja jestem.
No kurde, ja też. Dawaj mi picie.
No to łyżeczką sobie zabierz.
Dobra. Co to jest?
To?
Co to jest?
Woda ze sokiem pomarańczowym. I to smakowało jej.
XD.
<laughs> Ty czemu ja mam koronkę? Easy way.
Ja ci dam! Już nie ma. Już nie masz. Po twojej koronie. Nikt nie będzie miał korony oprócz mnie.
Łączę.
Jak ty masz pić?
Dobra.
Z nią się nie da grać, pamiętajcie.
Ja się zaraz normalnie postrzelam z łuku do ludzi.
Ja się zaraz poszczelam z łuku do ludzi?
Se.
Sie?
Se.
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 Sasanki.
Co?
Sasanki.
Ej, właśnie, jesteśmy...
Regret bok, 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 yes,
Zaraz, czy my jesteśmy jedyni na serwerze? Ej, jesteśmy tylko jedyne na serwerze.
yes, no.
A myślałam, że postrzelam do ludzi. Lipa jest.
O, możesz we mnie.
Mogę?
Nie, bo ja mam speeda.
A ci zaraz zabiorę to ze speedem. Gdziekolwiek to masz. Skądkolwiek to wzięłaś.
Od ludzi.
Aha.
Ui!
Ukradłaś ich? <clears throat> Ty dziadygo jedna. I z tego wyjdzie kolejna część po prostu normalnie. Po prostu normalnie.
Mhm.
Dzięki za picie.
Już tego nie mogę pić.
<laughs> Dawaj mi więcej picia.
Oj, Stasiu, Stasiu.
Picie jest piciowe.
Ale fajnie się nazywa twój kanał, Stasiek. Nie wiadomo, czy to dziewczyna, czy chłopiec. Piszcie w komentarzach, czy to dziewczyna, czy chłopiec.
Weź, przecież wiedzą, że to... Ja papier.
Właśnie, zgadnijcie, czy ja jestem chłopcem, czy babą.
Przecież wiedzą, że jesteś moją siostrą.
Nie, a może jestem bratem.
O, ja się...
<laughs>
<laughs> Przecież mówiłam to z 50 razy.
Superman, biorę poduszkę i uciekam z weny.
Zdajesz sobie sprawę, że nie nagrywam z kamerką.
Wiem. Wiem, ale mówię, co teraz robię. Leży na kanapie, na łóżku kanapowym.
Przed chwilą chyba zwariowała, bo...
Taka.
Ogarnij się, błagam.
U, jest pierwsza. <laughs>
Jo. I co to jest?
Lacha.
<gasps> Jak to fajnie wyłazi.
<laughs> Co?
<laughs> Nieważne.
<laughs> Co fajnie było.
Wyłażące. <laughs>
Jakie ja mam fajne rzeczy. Jakie ja mam fajne rzeczy. Patrz.
Jaki ty masz fajny rzecz.
No zobacz sama.
No nie mogę.
Taki mieczek. Patrz. Gdzie jesteś?
Na samym dole.
Aha.
<laughs>
Widziałem te piciu. Bo ty mi wszystko wypiłeś.
Co? Nic nie wypiłam.
Takie coś mam.
Zabiję cię za to!
No co, nie moja wina, że to macie na hita.
Właśnie, że twoja wina. Bo to ty mnie uderzyłaś.
Ja nie wiedziałam, że to ma kogoś na hita.
Uderzyłaś mi 4 razy.
Nie.
Przecież było 4 razy pokazane odejmowanie.
Nie.
Odejmowanie, dodawanie. <laughs>
Dodawanie ode mnie. Ej, właśnie, nie. Ej, dobra. Dzisiaj nie ma wolnego. Ale my mamy. Jest 11, powinnyśmy być w szkole, a my w domu.
Dziś... Co? Ty chyba powinnaś być w szkole, ja powinnam mieć w domu lekcję. Ale jak nie mam?
Ale dzisiaj mamy wolne od szkoły.
<laughs>
Hehehe. Bo ten, bo.
Bo jest fajnie.
Który dzisiaj jest?
Przestań gadać. Zanudzasz mnie. Co można sobie tutaj porobić?
A, bo dzisiaj wszedł klasy, coś tam, coś tam.
Dobra, idę się pomodlić, żeby ludzie weszli do gry.
O, wszedł jeden.
Modlimy się, zabijając ludzi mieczykiem. <laughs>
Amen.
Au, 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 au. Au, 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 au.
Au, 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 au. I w łeb poduchą. Nie.
Zostaw mnie.
Nie tylko przebiegłem.
Zostaw mnie! Bo zastrzelę tego typa, który wszedł do gry.
Dobra.
Strzała się pali.
Nie. Nie.
Ale daj mi przetestować, co jest z tą strzałą, dobra? Mogę? Proszę. No Nati, no proszę.
Ale ja mam ten sok.
No fajnie. I tak prędzej czy później ktoś cię zabije. Kurde, czemu to z takim opóźnieniem strzeliło? No Nati, proszę cię.
Zginęłam. Teraz będziesz mogła mnie zaszczelić. Zaszczel mnie.
Tylko że ty masz ochronkę teraz. Nadal masz. Chodź, wyjdźmy. Ale nie wychodź moim.
A weszłam po nim.
Aha. I teraz się nie ruszaj. No ja! Musiałaś się ruszyć! Musiałaś!
Wow!
80, to ile ja mam?
Co ci się stało?
Nie wiem, ale wiem, że w policzku mam strzał.
Chyba bardziej w uchu.
Ty, ja nie mogę się ruszać.
Ja nie mogę się wystrzelić.
Nie, nie mogę. Czemu ja jestem nieśmiertelna? O.
<laughs> Zginęła się zmek.
Nie żyję.
Dobra, zbieram ten hajs. Ej, dużo tego hajsu było. Ja sobie idę coś tam kupić. Nie wiem. Po prostu coś tam kupię. Se. Pamiętasz swoje hasło do Robloxa?
Mhm.
Ja nie mogę, jakim cudem ty pamiętasz swoje hasło? Jestem jedyną chyba osobą na ziemi, która nie pamięta żadnego hasła. Z niczego. Jeśli ja pamiętam hasło do swojego telefonu i tyle. To jest jeden...
A do mojego telefonu?
Nie znam hasła do twojego telefonu.
No bo ja nie mam hasła.
No właśnie.
Lecz pana kartka.
Ej, zostaw! Ty wiesz, jak to się ciężko robiło, a ty mi to wszystko zaś zniszczyłaś.
Chciał się nakarmić.
No jeju, tak. Klejem z brokatem.
Tak.
Klejem i brokatem, tak?
Jak to jest plastikowa zabawka, która została bez głowy, bo pies jej zjadł.
To przecież przykleiłaś jej głowę.
Ale pies jej zjadł połowę łba. I odczepił, musiałam to przykleić.
Biedny pies. <laughs>
Jakby co to wygląda jak kupa. Teraz
To wygląda jak upośledzony jednorożec.
<laughs>
Bo to był jednorożec zwyczajny, ale teraz jest upośledzony.
On mu lata głowa. O, serio? Patrz, serio mu lata głowa.
To jest dziwne.
Nakleił mu lata głowa. Easy.
To jest przedziwne. Dobra, nieważne.
Zostało picie? Zostało!
Nie, nie zostało. Przestańmy gadać o takich rzeczach dziwnych, dziwnych i bardzo dziwnych.
Porozmawiajmy o grze.
No właśnie.
Dzisiaj rano sobie zagrałyśmy w Island.
Aha. Nie pamiętam tego. <laughs>
Pamiętasz, jak zbierałam twoje jajca?
Tak. Pamiętam, że było ich milion.
I ty próbowałeś zabić bossa i gdzie są diaksy, ale jak on cię raz uderzył, to dostałeś spowolnienie, później cię już zabił i zginęłaś, a później jak tam wróciłaś, tylko tam nie było.
Zginęłam.
Easy win.
To nie był win. Właśnie tego się bałam. No to idź.
Idę po picie, bo Stachu mi wypił.
To było moje picie. To jest takie, wychodzę. Patrzę się, co mogę tam u góry kupić. 30... Kurde, chyba kupię to. Czekaj, kupić to czy to? A dobra, kupię to. Albo kupię to, co tańsze. Czyli to. 40 rów. Co to znaczy? Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy, ale dobra. Nieważne. Jak ja chcę się dowiedzieć, co to znaczy. Co to znaczy? Ej, ona poszła sobie i gra. No i kupiła oczywiście. Oczywiście tutaj musiała kupić to. Bo po co siostrze ułatwiać sprawę? Teraz chyba kupię to. Bo jest tańsze. Co to jest? Gear. Spadaj. Ej, celuję tam, a ta strzała leci tu. Co za dziwny łuk. Ej, strzały? Już myślałam, że mi się strzały skończyły przez chwilę. Ale przecież strzał do tego nie ma. Właśnie, skąd ja biorę te strzały?
Wypiłam sobie picie na dole.
Aha.
Nie wypiła. Żeby ona mi znów nie wypiła picia.
Przecież moje picie jest i tak piciowe. Nie
Znowu będzie chrup chrup. Co Stachu robi?
jem.
Mhm.
Paluszki.
Poznaję.
Zobaczcie, co to. Ty nie ma nikogo na serwie chyba. No.
No.
Tylko my znów. Słabiaki.
Szybko się poddali.
Mhm. W sekundę. Ej, albo oni skończyli Tycoon.
No, też mogli.
Kończymy Tycoon, nie będzie więcej odcinków. Ale nagramy jeszcze coś. W sensie?
Nie.
Ale dla widzów.
<clears throat> Nie dzisiaj.
Ale trochę.
Miałam sobie zrobić przerwę od nagrywania i sobie nie robię przerwy.
Przerwa w nagrywania.
Miałam zrobić przerwę aż do kolonii.
Czemu?
Bo tak chciałam. Po prostu. I przybliż się znowu tutaj, bo zaś cię nie będzie słychać, to będzie bezsensowne.
Będę ryczeć!
No, od razu o tym zapomnisz.
Nie zapomnę!
Zapomnisz już, u mnie uszy bolą zresztą.
No to zobaczmy.
Dobra. Zakład, że zapomnisz.
Okej. O jeden grosz.
<laughs>
XD, D, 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 D.
Nie gadaj tyle, bo cię zjedzą o tyle.
Ogon krowy.
Co?
No, ogon krowy je motyle, bo odgania.
Aha.
Easy. Unlimited czas. Jakaś baba dołączyła do gry.
Wow.
D, D, W, I, N, 2, 1, 2, 7.
Chyba nie dołączyła do gry. Nie pij tyle. Będziesz sikać jak...
Debil.
Nie, ale nie wiem kto.
To sobie chwilę poczekam i pośpię. Obudźcie mnie, widzowie.
Co?
Obudźcie mnie, widzowie, jak mi się uzbiera hajs.
Chyba będziemy nagrywać trzecią część.
Nie!
Tak, pa pa.